Cześć, z tej strony Tomek, a dziś wpadam, żeby pogadać o sprawie naprawdę dużego kalibru. I właściwie to tak dosłownie. Zapraszam. Nadeszła wiekopomna chwila. Dziś w programie EcoZilla. A tym dużym kalibrem ma być moje podsumowanie mojego spotkania już dość długiego z Citizenem EcoZillą, Citizenem z serii BJ8000 w wersji niebieskiej. Citizenem, którego historia pojawienia się u mnie w kolekcji, pojawienia się u mnie na nadgarstku związana jest z tym moim planem, z moją procedurą, moim pomysłem na poszukiwanie jakiegoś zwariowanego zegarka, a do realizacji tego wszystkiego swego czasu pchnęło mnie spotkanie z Pluproofem od Omegi. Zresztą o tym już opowiadałem. Zdarzyło się to na spotkaniu, na zlocie Forum Czwarty Wymiar. Tam miałem okazję pierwszy raz w życiu założyć Pluproofa na rękę i ten zegarek pozamiatał mną. Uważam, że jest świetny, że jest fantastyczny. Jest poniekąd niestety, albo i na szczęście, dość drogi. Dlatego wyruszyłem w pewną podróż i przy dużej Waszej pomocy, dzięki Waszym sugestiom, spotkałem się od tamtego czasu z wieloma zegarkami, które mają ten właśnie taki niebanalny, dość wydatny charakter i które uważam, że mają coś do zaoferowania. Niektóre z nich przypadły mi do gustu bardzo mocno, niektóre mniej. O niektórych już mówiłem. Wspominałem na przykład w osobnym materiale o Batyskafie od Gerlacha, którego uważam za świetny zegarek właśnie w takim deczko klimacie. Ale Batyskaf, że tak to ujmę, robi pewnego rodzaju pół kroku w tą stronę dziwności. Za to Citizen puszcza poręcz jakiejkolwiek racjonalności i robi pełny krok, a nawet wielki skok w stronę bycia niebanalnym. Bo właśnie niebanalność to według mnie to jest to, co opisuje ten zegarek najbardziej. Oczywiście jest to zegarek typu nurek, jest to zegarek duży, rzekłbym nawet bardzo wydatny, zegarek o bardzo specyficznych proporcjach i zegarek, który nie każdemu musi się podobać, bo absolutnie nie jest to taki zegarek, który jest oczywistym, pierwszym i uniwersalnym wyborem. A na dodatek jego oryginalna forma, nieuzbrojona jeszcze w akcesoryjne uszy, które możemy dostać do niego i zmienić ten charakter koperty ze zintegrowanym gumowym paskiem na charakter koperty, który ma normalne uszy o rozmiarze 22 mm i pozwala założyć różne dziwne inne akcesoria jak paski czy bransolety, to wszystko razem niejako sprawia, że jest to zegarek właśnie niebanalny, specyficzny i on musi się podobać. Za to, jeżeli trafia gdzieś w nasze klimaty, jeżeli szukamy czegoś, co nie jest oczywiste, czegoś, co właśnie może być duże, ta wielkość na nadgarstku, nawet średniego rozmiaru nadgarstku, nie przeszkadza nam i daje nam pewną frajdę z noszenia w takim właśnie letnim klimacie, że tak to ujmę, To kryje się w tej EcoZilli naprawdę dużo możliwości i ona bardzo, bardzo fajnie potrafi zmieniać swoje oblicza, bo na każdym właściwie pasku, czy nawet na jakiejś wynalezionej przeze mnie dziwnej bransolecie, którą wykopałem z pudełka, nie mam bladego pojęcia, skąd ją miałem, jest interesujący, jest fajny, a jednocześnie za każdym razem odrobinę inny. Jest jeszcze jeden aspekt tego zegarka, taki nieco odmienny niż w większości przypadków zegarków, które Wam pokazywałem, choć nie dla wszystkich. Ja nie uważam się za ortodoksa, jeżeli chodzi o mechanizmy. Nie przeszkadzają mi mechanizmy kwarcowe. Tutaj EcoZilla, jak można by wywnioskować z samej tej właśnie potocznej nazwy zegarka, jest wyposażona w mechanizm typu EcoDrive od właśnie Citizena. Mechanizm kwarcowy. Mechanizm, który sprawia, że nasza wskazówka sekundowa robi te wielkie, w porównaniu z automatem właściwie gigantyczne skoki co jedną sekundę. I normalnie myślę, że mogłoby mi to przeszkadzać i bardziej doceniam jednak ten piękny sweep sekundy, takie płynięcie płynne sekundy po tarczy zegarka, które mamy w automatach, albo co najmniej w kwarcach z takim wysokim bitrate'em typu Mecha Quartz albo coś w tym stylu. Jednak tutaj, jakby na to nie spojrzeć, to ta skokowość tej wskazówki nie przeszkadza mi jakoś, ponieważ sam zegarek nie traci na tym swoistej wagi, jak na wielki zegarek, no bo nadrabia kopertą i resztą, a w całej mnogości detali, z jakiej ta mecha zildowa, potworna, zegarkowa osoba się składa, jakoś ta kwarcowość sekundy niknie i zupełnie, zupełnie nie mam tu nic przeciwko temu. Co więcej, przy takim zegarku jak ten, po który sięgałem w okresie, od kiedy mam go w kolekcji, circa about miesiąc, może troszeczkę więcej, wyjątkowo często, przyznam się szczerze, że doceniałem czasami tą jego gotowość do startu od razu. Nie musiałem się zastanawiać, czy będę go musiał ustawić, czy będzie aktualna godzina. Bierę, zakładam na rękę, wychodzę. Zakładam na rękę i wiem, że mam na niej zegarek. No bo tego nie da się przegapić. Nie da się przegapić, bo przynajmniej w moim przypadku, w przypadku mojej ręki, a szczególnie gdy noszę EcoZillę na paskach tych nieoryginalnych, tych paskach, które siedzą w uszach, no to jest to zegarek przez swoją wielkość koperty, grubość tej koperty i samą wagę dość niezbalansowany. Jest top heavy, jak powiedzieliby Amerykanie, nie do końca stabilny na nadgarstku. Nie do końca stabilny na nadgarstku i przez to nie niewygodny, bo to nie jest aż tak, żeby on latał i jakoś bardzo mocno przeszkadzał, ale raz na jakiś czas, nawet gdy noszę go już przez pewien okres czasu, to o sobie przypomina. To nie jest taki zegarek, który zupełnie znika na ręce i to ma swoje zalety i wady. Są takie dni, chwile czy momenty, gdzie doceniam właśnie to, że przypomina mi o sobie zegarek, bo mam z tego frajdę, że go noszę i do sobie uświadamiam ten efekt, że tak, mam właśnie EcoZillę na ręce, dziwny, nietuzinkowy zegarek, tak, on tam jest i właśnie o to chodzi. No ale to też niejako sprawia, I podkreśla to, co chyba oczywiste. To zdecydowanie nie jest zegarek na każdą okazję. To jest zegarek, który musimy wiedzieć, że chcemy mieć i który musimy wiedzieć, że to jest ten moment, w którym chcemy go ubrać. Nie powiem, żebym nie chodził w nim do biura. Ba, założyłem go nawet raz do mankietu. Ale zdecydowanie nie jest to jego naturalne środowisko. I na jakieś wyjątkowo formalne spotkania, no cóż, w mojej opinii EcoZilla nie przejdzie, nawet jak się jest Jamesem Bondem, który, jak wiemy, nosił wydatne nurki, nawet chyba do smokingu. Z EcoZillą to chyba nie do końca to samo. Dla mnie też EcoZilla była pewnym przyczynkiem do tego, że mogłem pierwszy raz, czy musiałem pierwszy raz, czy chciałem pierwszy raz skorzystać z Chrono24 jako platformy zakupowej. Przedtem nigdy tego nie robiłem, więc to też moje pierwsze doświadczenie. Kupowałem ją u profesjonalnego sprzedawcy z terenu Unii Europejskiej, z bodajże Hiszpanii. Dlaczego? Dlatego, że w polskich sklepach ta wersja nie była jeszcze dostępna. I muszę powiedzieć, że to pierwsze moje doświadczenie z Chrono24 jest jak najbardziej pozytywne. Absolutnie praktycznie rzecz biorąc, kupowanie prawie jak przez sklep internetowy. Przynajmniej w przypadku sprzedawców profesjonalnych, którzy, jak rozumiem, po prostu wykorzystują tą platformę jako kolejną platformę dystrybucji. I właśnie takim kanałem dystrybucji ta EcoZilla wylądowała u mnie i wylądował u mnie zegarek, który nie przestraszył mnie swoim rozmiarem, a to dzięki temu całemu mojemu niejakiemu przygotowaniu właśnie na to, ale zegarek, który też poniekąd zaskoczył mnie tym, że jest aż tak fajny, bo naprawdę ten zegarek na żywo staje się jeszcze ciekawszy i fajniejszy niż może wydawać na zdjęciach, a nawet w pewnym sensie przekornie na zdjęciach w internecie może się wydawać nazbyt odjechany, zbytnio ekstrawagancki, zbytnio niepoukładany myślowo, czy jakbykolwiek można to było nazwać, a na żywo, na ręce, szczególnie gdy zaczniemy się troszeczkę bawić przy pomocy tych dalekowschodnich uszu, które do niego dokupiłem, staje się zaskakująco zmiennym w swoim obliczu zegarkiem. Zegarkiem, który mi sprawiał tyle frajdy i ciągle sprawia mi tyle frajdy, że wiem, że z całego tego mojego projektu, w którym miałem okazję spotkać się i mieć teraz w kolekcji tego D1 Milano, którego już pokazywałem w jakichś unboxingach, innych materiałach, Gerlacha, Batyskafa, Seiko Tuna w dwóch wersjach, jednej tej takiej poskładanej z nie do końca tak jak powinno to być zrobione zegarmistrzowsko w oparciu o dalekowschodniego Homara, drugą wersję Seiko Tuna, którą kupiłem też w wersji kwarcowej, też napędzanej solarnie już tutaj u nas w dystrybucji. Te wszystkie zegarki są naprawdę fajne, są ciekawymi propozycjami wakacyjnymi, niektóre są wyjątkowo interesujące, jak ten Gerlach, o którym mówiłem, że jest według mnie najfajniejszym, batyskaf jest najfajniejszym Gerlachem, z jakim miałem okazję się spotkać. Ale EcoZilla To właściwie rzecz biorąc jest jeszcze dla mnie następny poziom, inna szufladka. Totalne odjechanie i fajność i radochę z tego zegarka to można by właściwie ładować łopatą. Myślę, że nie ma co wynajdować koła na nowo i na wszystkie szczegóły i niuanse tego zegarka spojrzymy sobie w ujęciach studyjnych, no bo wiemy, że tam widać to dobrze, ładnie i precyzyjnie. Ruszamy.
Zacznę tutaj od oczywistego tematu wymiarowego, bo to jest chyba najistotniejsza cecha, która definiuje ten charakter, o którym tyle mówiłem, jeżeli chodzi o ten zegarek, no bo on jest po prostu wielki. Zerknijmy. Bez koronki to 48,5 mm. Z koronką to już 51 i troszkę. 18,2 mm grubości. Bardzo nielicho. Jeżeli chodzi o lug to lug, to mógłbym powiedzieć, że to 55 mm, ale trzeba pamiętać, że to wynika z dodania tych uszu, które są aftermarketowe i nie są oryginalną częścią przynależną temu zegarkowi, choć uważam, że mocno zmieniają go in plus. A te uszy konkretnie współpracują z 22 mm paskami.
Quiero tenerte pa' mí.
Drugą z istotnych cech, która nadaje EcoZilli tego jej charakteru, jest umiejscowienie koronki tutaj po lewej stronie na godzinie 9. Koronki, która w odniesieniu do całości designu tej wielkiej koperty jest taka mała. Jest troszkę taka mikro i myślę, że mogłaby być większa. Zyskałaby wtedy odrobinę na jakości użytkowania, bo ta tutaj, mimo bardzo fajnego radełkowania, no jest po prostu takim maluszkiem. I trudno troszeczkę, trudno może nie, ale nie najwygodniej na świecie się nią operuje. Szczególnie, że gdy chcę go utrzymać w tej właściwej dla niego pozycji, to po prostu nie jestem przyzwyczajony do operowania lewą ręką koronką. Przyglądając się dalej i rzucając okiem na bezel. Bezel w takim ustawionym tak wielgachnie, mogłoby się wydawać bardzo nurkowo zegarku, nie jest najwygodniejszy do operowania, bo
Quiero tenerte pa' mí.
trzeba go tak specyficznie łapać za te wypusty. Mogłoby się wydawać, że ta radełkowana i taka fajnie wyprofilowana część zewnętrzna będzie się obracać razem z bezelem. Nie, ona jest stała, a ta niejaka wkładka bezela, nazwijmy to w ten sposób, obraca się niezależnie. Nie ma wielkich oporów, działa bardzo fajnie i ma tylko 60-klikową mechanikę, ale ten uchwyt nie jest oczywisty i myślę, że gdyby miało to być stricte narzędzie podczas nurkowania, to mogłoby to być co najmniej nieco uciążliwe w użytkowaniu. Cóż, nurkiem nie jestem, więc dla mnie nie jest to problem w ogóle. Nie jest to nawet problem drugorzędny, nie jest to zagadnienie czy problem całkowicie. Tarcza. Tarcza jest z jednej strony zupełnie nieprzekombinowana, z drugiej strony wszystko mi się tu podoba. Wskazówki są też nietuzinkowe, mają jakiś swój własny charakter, choć nie są na tyle przekombinowane, żeby zadawały tutaj za dużo zamieszania, czy dodawały za dużo zamieszania już w tym i tak niebanalnie zamieszanym zegarku. Podoba mi się to, że wskazówka sekundnika nie ma przeciwwagi. Jest to jakieś takie troszeczkę odświeżające z perspektywy tego, co mam w większości zegarków. Mamy tutaj okienko daty na godzinie trzeciej, zintegrowane całkiem fajnie i tutaj zupełnie mnie nie razi. Dzięki temu, że mamy te indeksy na tyle grube, rzekłbym nawet, że potężne, to to okienko daty właściwie rzecz biorąc troszeczkę dopełnia ten indeks trzeciej godziny. Co warto zauważyć i co mocno rzuca się w oczy, to fakt, że cała tarcza jest bardzo głęboko schowana i patrząc na nią, rzucając okiem na zegarek z tego jego awersu, mamy wrażenie patrzenia w taką małą studnię, no bo chapter ring też jest niebagatelnie głęboki. Jest też tutaj w tej oryginalnej części koperty, czyli poza tymi uszami, całkiem zgrabnie wszystko wykonane. Cała obróbka w metalu jest przyzwoicie precyzyjna. Nie wysilono się tutaj na jakieś bardzo, bardzo wyjątkowe wykończenia powierzchni. Myślę, że to nawet w sumie pasuje do charakteru tego zegarka. Wkładka bezela ma taki wydatnie metalowy charakter z całkiem fajnie wykonanymi zagłębieniami wypełnionymi niebieską farbą, która ma odcień praktycznie identyczny jak główny kolor tarczy, co tylko dodaje mu swoistego uroku. Wyciosany, ale nie pozbawiony drobnych, takiego, może nie drobnych detali, ale bardziej takiego przywiązania do tego jako w całość, jak powinien się prezentować. Warto jeszcze dodać, że mamy tutaj taki napis Professional Divers 300 meters na tym zewnętrznym pierścieniu bezela. W ogóle zewnętrzny pierścień bezela to też jest specyficzne pojęcie, niespotykane chyba w zbyt wielu zegarkach. Pozbawiając go tej przystosowanej bransolety, możemy jeszcze zerknąć sobie na dekiel. Dekiel, który jest ozdobiony tutaj wizerunkiem akwelungu w takim bardzo klasycznym, głębokościowym wydaniu, z delikatną specyfikacją. No i to, co się rzuca w oczy tutaj, to te cztery śruby, które pozwalają na zdjęcie zewnętrznego pierścienia i wymontowanie tych dodatkowych uszu i zastąpienie ich oryginalnym paskiem. A właściwie powinienem powiedzieć odwrotnie. Wymontowanie oryginalnego paska i wymianę na inny, tudzież zastąpienie go właśnie takimi aftermarketowymi uszami. Fajna procedura, całkiem zgrabnie to działa i same pasek z tym takim oryginalny pasek z tym takim zalanym tutaj wewnątrz tej gumy elementem metalowym, stalowym, sprawia wrażenie, że jest bardzo, bardzo porządnie i pewnie wykonany. A propos paska oryginalnego, to wspomnę jeszcze o jednej rzeczy. Oryginalnie wyposażony jest on w takie całkiem pasujące do całej reszty dość wydatne okucie, które mi się podoba, ale ta część paska, która wchodzi tutaj w te szlufki, miała pewne takie zgrubienie na końcu, które miało, jak rozumiem, zapewniać lepsze blokowanie się po przejściu przez tą szlufkę. Może i to miało merytoryczny sens, ale było potwornie z mojej perspektywy niewygodne, dlatego ja bardzo brutalnymi metodami za pomocą skalpera pozbyłem się tej końcóweczki zgrubionej, dzięki czemu wygoda użytkowania na co dzień i zakładania tego paska, wsuwania tego w te metalowe szlufki po prostu się zwiększyła i uważam, że warto mi było zrobić tą delikatną modyfikację. Żeby założyć go na rękę i pokazać w takich klasycznych naszych ujęciach, zdecydowałem jednak nie zakładać go na ten oryginalny pasek, a na coś pół drogi między tą bransoletą a paskiem oryginalnym, czyli jeden z pasków gumowych, który był w zestawie razem ze wspomnianymi uszami. Taki ładny, bardzo klasycznie nurkowo wykonany, miły w dotyku i w obejściu paseczek, który dobrze siedzi na nadgarstku. I tak oto na tej mojej 17-centymetrowej ręce ta niebagatelna EcoZilla, która według danych technicznych i na pierwszy rzut oka powinna nie mieć sensu i zupełnie tutaj nie pasować, uważam, że wygląda naprawdę fajnie. Wygląda w sposób taki rzucający się w oczy, o czym zresztą już opowiadałem w jednym z materiałów, że to taki zegarek, który nawet wywołał reakcję u jednego z moich kolegów, że ale mam okropny zegarek, taki właśnie komentarz. Zegarek, obok którego trudno przejść obojętnie. A dla mnie zegarek, który naprawdę generuje dużo, dużo frajdy.
Jakże inaczej mógłbym zatem podsumować to moje spotkanie z tym Citizenem, niźli tylko powiedzieć, że jestem bardziej niż zadowolony ze spotkania z tym zegarkiem. Jestem bardziej niż zadowolony, że mam go w kolekcji. Jestem bardziej niż zadowolony z tego, że wydane na niego pieniądze zaowocowały właśnie takim dodatkiem do tego wszystkiego, co tam gdzieś trzymam. Zegar mogę z czystym sumieniem absolutnie polecić każdemu. Każdemu, kto jak popatrzy i pomyśli, to wie, że szuka czegoś takiego dziwnego, czegoś nieortodoksyjnego, czegoś odjechanego i nie na wszystkie okazje. Zdecydowanie nie jest to pomysł na to, żeby mieć jednego nurka i jeden zegarek tylko i wyłącznie i właśnie tą EcoZillę, chociaż pewnie i dla kogoś to mogłoby fajnie zadziałać.
Ale nie jest to jakieś rozwiązanie uniwersalne. Ale jako taki delikatnie zwariowany, taki zegarek z takim twistem dziwactwa, to jest to jeden z fajniejszych, jakie miałem okazję mieć w swoich rękach i na swoim nadgarstku. I mówię to z pełną świadomością, łącznie z tym, że miałem na tej swojej ręce, na tym swoim nadgarstku wspomnianą Omegę Blueproof, która to wszystko niejako zaczęła. Naprawdę. Radocha z noszenia tego zegarka jest dla mnie na najwyższym poziomie. I na koniec jeszcze jedna uwaga i swoiste ostrzeżenie. Ten zegarek ma to do siebie, że gdy się go troszeczkę ponosi, to on tak przyzwyczaja do dużego rozmiaru, że potem inne zegarki, nawet te, które mają 41, 40 mm, wydają się jakieś takie nieproporcjonalnie małe. I trzeba o tym pamiętać, że przejście z innych zegarków mniejszych na noszenie EcoZilli i potem vice versa, to jest swoisty proces. Nie robi się tego, przynajmniej ja nie robię tego od tak, bo tą zmianę zauważam bardzo mocno. Ale traktuję to tylko jako kolejną zaletę tego wielkiego japońskiego wariata. Tak. Dużo frajdy sprawił mi ten zegarek, a w okolicznościach przyrody takiej letniej jakoś odnajduje się bardzo fajnie. Z mojej strony o nim na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.